Klientów.
123 klient już pana widzi, podchodzi. Klient już wysiada z pociągu, za chwilę powinien podejść.
Takie opinie się rozniosły, że taksówkarze to krojczy, to, że tak powiem, złodzieje i aby tylko wziąć klienta i go skroić, bo tak trzeba, to wcale nie jest, to jest mit. W nie wszystkim, w nie, w nie, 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 nie w każdym przypadku, ale jest to mitem, bo korporacje jako korporacje mają swoje zasady, mają swoje rabaty i jeżdżą, każdy jeździ uczciwie, mają te kasy fiskalne, każdy klient może, nawet powinien zażądać paragonu od taksówkarza, także to nie ma nic do ukrycia. Klient jedzie, klient widzi, ile płaci.
Tak, słucham. Jak najbardziej, oczywiście. Czyli mam być, tak? Dobrze, dziękuję, w takim razie podjadę. Do zobaczenia. Mamy klientkę, taką panią, z którą czasami wożę i pojedzie z nami. Praca na taksówce to jest tak naprawdę fart. No, czasem wejdzie jakiś klient i albo się z nim bardzo długo pojeździ po mieście, albo się pojedzie gdzieś poza Wrocław. Kiedyś miałem tak, że stałem na postoju taxi, zaczepił mnie jakiś tam starszy pan, się spytał, czy mogę go zawieźć do Oławy. Ustaliliśmy stawkę, zawiozłem go do Oławy. Wyjeżdżając z Oławy, następny pan machnął mi ręką. Zatrzymałem się i jeszcze się spytał o wycenę kursu do Opola. No i tak naprawdę z Wrocławia pojechałem do Opola jeszcze przez Oławę z dwoma klientami. No naprawdę fart. Witam, ja stoję od ulicy Legnickiej pod głównym wejściem. Aha. Super, dziękuję. Dzień dobry, zapraszam. Świętego Józefa, tak?
Tak.
Co to jest w ogóle? To jest jakaś firma?
Tak, to jest taki centrum biznesu, to jest zaraz nad samą rzeką.
Czyli od Szczytnickiej, tak?
Tak, od Szczytnickiej, dokładnie, dokładnie.
Okej, no to wszystko wiem. Do kiedy we Wrocławiu?
Do jutra. Na jutro wracam. Także przynajmniej pogoda się poprawiła, to jeszcze sobie Chodzę.
Polecam, polecam.
Tak, no lubię tutaj przyjeżdżać.
134?
Jadę w tamten rejon, tylko że ja jestem na razie na Maja, także jeśli poczekają, to jak najbardziej.
To tak do 15 minut pan poczeka.
Odesłać.
Radio Taxi Expres, słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałam zamówić taksówkę na dzisiaj rano na 6:10 na ulicę Potockiego 33.
Tak. Dobrze, 6:10.
Tak, 6:10.
Dobrze, będziemy na pewno. Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. Że pani przyszła i powiedziała, że ona tu nie będzie pracować, bo to jest za ciężka praca i ona się tu przemęczy. No, mieliśmy tak.
A co było dla niej takiego ciężkiego?
To, że ona będzie musiała podnosić tyle razy słuchawkę do ręki i do ucha. No, jak już miałam 4 latka, bo miałam 4 latka, jak ta firma powstała, to jak już tylko zobaczyłam, jak to działa, to już pomagałam tutaj bardzo. Chciałam pomagać, tylko no, centrala ogólnie była tutaj w tym pomieszczeniu trochę później, bo na początku wiadomo, nie mieliśmy tych zleceń tak dużo, no bo nowa korporacja, to normalnie mieliśmy telefon i stację w domu. I po prostu kto był w pobliżu w kuchni, to odbierał ten telefon. No ale później jak już się zaczęło więcej taksówkarzy, więcej zleceń, no to już trzeba było coś pomyśleć. No i właśnie dziadek poszedł do administracji i wynajął to pomieszczenie. No tak jakoś powstała centrala. Panowie, zlecenie miejscowość Bielany, stacja Orlen, rejon 28.
130 23, 130 32.
133 2.
Patrol 120 za chwilę kończy w rejonach Bielan, a dokładnie na samym końcu Krzyków.
120 to pierwsze czytanie, postój ma pierwszeństwo. 130, dziękuję, wysyłam.
Wsiadła babka i szukała męża. No, nie znalazła go, zawiozłem ją do domu. Akurat pod lokalem byłem. I wróciłem pod ten sam lokal i okazuje się, że wsiadł mi ten mąż, ale z jakąś inną kobitką, no i gdzie indziej po prostu pojechał. No, nie będę mu mówił, że go żona szukała. No. Różne były historie i straszne, i śmieszne.
Fajny kurs, bo dostałem zlecenie z zaznaczeniem, że pan sobie zażyczył kierowcę z angielskim. Akurat z angielskim nie mam problemu. Wsiadł mi i powiedział, że on chce po prostu zobaczyć Wrocław, ma problemy z chodzeniem i żebym pokazał takie jakieś fajne, fajne miejsca. No mu zadałem pytanie, czy oglądał film kiedykolwiek Listę Schindlera.
No powiedział, że tak, że to jest jego jeden z bardziej ulubionych filmów. No, znajomość historii trochę przydała się, zawiozłem go na ulicę, gdzie była kręcona jedna ze scen do listy Schindlera. No to facet autentycznie wysiadł z samochodu, przeszedł się przez całą ulicę i za nie mówił. Był w niebo wzięty, że zdarzyło mu się zobaczyć ulicę, na której były kręcone sceny do listy Schindlera na przykład.
To gdzieś tak będzie około 10 lat temu. Kupiłem wtedy, już nie pamiętam, najnowsze BMW chyba serii 5 i wtedy właśnie zacząłem tak bardziej klientów biznesowych wozić. Później miałem chyba Audi A8, Mercedesa S-klasę i BMW 7 i teraz tak, i teraz Maserati. Jakoś to się zrobiło takie samoczynne, bo coraz więcej gdzieś stałem, to więcej ludzi podchodziło do mnie właśnie i o, ma pan fajne auto, to może gdzieś pojedziemy tutaj, to i tak się zaczynało właśnie brać, gdzieś w trasę pojechać troszeczkę. Pierw były na początku małe trasy, a później z czasem zwiększało się to. No nie robię, no nie wiem, to właśnie mówię, to wszystko bierze się to, co było kiedyś, no bo na przykład w niedzielę wyjeżdżam do Wiednia i będę dwa razy w Wiedniu w jednym dniu, bo już wiem, że będę musiał odebrać nad ranem z Wiednia mojego klienta, przyjeżdżamy do Wrocławia, on tutaj z 2-3 godziny będzie i wracamy z powrotem do Wiednia i ja wracam z powrotem, także zrobię w jeden dzień, zrobię 1600 km.
Kiedyś ktoś mi powiedział, że taksówkarz to nie jest zawód, no nie? I kręcenie kółkiem to nie jest praca. No bo pokręcić kółkiem to każdy potrafi. A to z drugiej strony to nie jest tak do końca, bo musi mieć z każdej strony oczy. Taksówkarz musi mieć z każdej strony oczy. I w lusterka, i z przodu, i z tyłu na klienta, i z tyłu co się dzieje za samochodem.
Praca taksówkarza to jest ciężka praca, jak bym pan to określił?
Bywa, że jest, że no właściwie można by powiedzieć, że bywa ciężka, bywa trudna, bywa męcząca, a przy czym no, z założenia kierowcy taksówki nie mogą powiedzieć, że nie lubią, że jeżdżenie nie sprawia im przyjemności.
Kiedyś mieliśmy taki przypadek, gość pod wpływem, dużym wpływem alkoholu, wywiózł kolegę na ołtarzu, na ołtaszyn, na rejony miasta, ogródki działkowe i tak naprawdę nikt nie wierzył, że można tak zniszczyć samochód kijem od pomidora. Wywiózł go, zaczął go dusić paskiem. Kierowca się uwolnił, zdążył tylko krzyknąć, bo wtedy nie było przystawek, było same radia były, tylko zdążył krzyknąć, gdzie jest i że potrzebuje pomocy. No i praktycznie w ciągu 5 minut miał 15 taksówek koło siebie. Teraz to już po prostu rzadkość jest, że ktoś tam potrzebuje pomocy.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Wiadomo, że zdarzają się tacy ludzie, którzy no dziwnie wyglądają, tak? Dziwnie im z oczu patrzy i się człowiek czasami zastanawia, zabierając ich, ale no, mamy dobrą łączność z innymi kolegami, jest szybka, alarmowa łączność z policją, więc to na pewno jakoś tam uspokaja nas. Nigdy bym nie jeździł jako kierowca niezrzeszony, samotny taksówkarz, właśnie przede wszystkim dla bezpieczeństwa.
Zawsze jest jakiś odsetek gburów czy kogoś w tym rodzaju, ale w większości to są bardzo sympatyczne kontakty i miłe rozmowy. I to mi sprawia wielką naprawdę przyjemność. Niejednokrotnie jest tak, że po prostu obaj czy cała grupa, która jedzie wraz ze mną, śmiejemy się, jesteśmy roześmiani przez całą drogę, bo naprawdę jest wesoła rozmowa. Ludzie mają wspaniałe poczucie humoru. Oczywiście bywa tak, że kiedy długo nie ma zlecenia, to już człowiek przebiera nogami, chodzi w kółko auta, już zaczepia innych kierowców, rozmawia z jednym, z drugim, ponarzeka, czy gdzie te zlecenia. No ale w końcu przychodzi ten moment, jedzie się po pasażera i właśnie i to jest ten czas wtedy, kiedy może być naprawdę miło i że może być, poza tym, że się trzyma kółko, jedzie przez miasto, że jeszcze w tym wszystkim może być fajna zabawa, fajny kontakt.